Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins i w tym filmie pokażę Ci najnowsze ósme słowo runiczne, które zostało dodane do Diablo 2 Resurrected. Na razie na serwerze testowym, publicznym, ale najprawdopodobniej przejdzie również na sezon trzeci w Diablo 2 Resurrected, kiedy to wyjdzie. Także jeżeli chcesz być cały czas na bieżąco z najnowszymi informacjami z Diablo 2 Resurrected, z tego świata naszego kochanego, to zapraszam do subskrypcji kanału, będzie mi mega miło i również wpadaj na live na Twitch TV Nadin Wins, gdzie streamuję praktycznie codziennie <clears throat> od około 18. Hustle. Słowo runiczne, które można zrobić w broniach oraz w zbrojach. Jest to zgiełk po polsku i wymaga tylko run Shael, Ko, Eld. Nie są to runy mega trudne, mega trudne do zdobycia. Taka hrabina na przykład na piekle bardzo, ale to bardzo szybko powinna oddać runę Ko. A poprzednie runki Shael, Eld na spokojnie do zdobycia już dużo wcześniej. Mamy, jeżeli chodzi o bronię, może to być jakakolwiek broń. Mogą być to łuki, kusze, piki, bronie drzewcowe, miecze, topory, wszystko, dosłownie wszystko to może być. Także tutaj jest fajnie, fajne jest to, że jest duża różnorodność. No i co? W broniach 5% szans na rzucenie Burst of Speed przy uderzaniu. Czyli po prostu Burst of Speed to jest zwiększona prędkość chyba. Po polsku jest to skill zabójczyni na szóstym poziomie, który zwiększa szybkość poruszania się zabójczyni oraz zwiększa szybkość atakowania. Mamy także bardzo fajny bufik, bardzo fajny bufik. Mamy także 30% zwiększoną szybkość ataku na danej broni. Mamy zwiększone obrażenia do 150%. Mamy 75% więcej obrażeń na nieumarłym. Mamy 50% skuteczności ataku na nieumarłym i 10 zręczności. Zobaczmy sobie teraz, co daje nam to słowo runiczne, ale w zbrojach. Mamy tutaj zgiełk, pancerz, 50% szybszy bieg chód, permanentnie, to jest bardzo dużo, bardzo duży buff. 20% do szybkości ataku, więc również z pancerza możemy uzyskać szybkość ataku. 20% do szybkości odzyskiwania równowagi, 10 do zręczności i wytrzymałość nasza stamina maleje o 50% wolniej, także praktycznie nie ma szans, żebyśmy stracili staminę. Więc generalnie jest to zbroja, jest to słowo runiczne przeznaczone do szybkiego poruszania się po planszy. Szybsze, dużo może być też używany w buildach, którym bardzo zależy na attack speedzie. A może mniej na damage'u, może bardziej na attack speedzie. Zastosowań może być troszkę.
Generalnie pokażę Wam, jak ono działa w akcji, w broni, ponieważ tylko broń została przygotowana tutaj przez Blizzarda na publicznym serwerze testowym. Do PTR-a możecie dołączyć sami, testować sami, nie ma żadnego problemu. Nie ma żadnego najmniejszego problemu. I ten, i co? I po prostu macie na to tydzień. Generalnie też jest szansa, Blizzard powiedział, że jeszcze jakiś tam content trafi do serwera testowego i niekoniecznie musi być to słowo runiczne, moim zdaniem może być to coś innego. Wszyscy mamy nadzieję na stakowanie się gemów i run. No i dobra, no i mamy takiego właśnie barbarzyńcę, który chodzi w takim tempie, włącznie oczywiście z moją Frenzy, który też samo Frenzy zwiększa szybkość poruszania się, no nie? Dodatkowo jeszcze mamy aurę wigoru z Harmonii, z Tir It Solko, mojej najemniczki. No i szybkość poruszania się jest właśnie taka. Także generalnie może być to fajna zabawa. Widzicie, już ten buff Fate odpalony jest. To jest właśnie w taki sposób, tak to wygląda. Taka platforma, taka mgiełka się pojawia, to znaczy, że nasz Fate działa, więc mamy zwiększoną szybkość ataku i zwiększoną szybkość poruszania się. No, teraz schodzę bez buffa Frenzy, a teraz sobie nastakujemy Frenzy. Generalnie nie będzie to jakieś endgame'owe słowo runiczne. Widzę parę zastosowań tego słowa runicznego, będę na pewno tworzył jakieś buildy z nim związane, ale raczej nie spodziewajcie się, że to słowo runiczne będzie jakieś turbo, turbo endgame'owe. Turbo endgame'owe. Jest ono ciekawe, na pewno coś do asortymentu. Generalnie ono jest dostępne od 39 poziomu, także dosyć sympatycznie. I na jakiś taki mit, koszmar, początek piekiełka będzie ok. No i tak jak mówię, na ewentualnie parę buildów, które stworzę na piekło, się to przyda. Także tak to wygląda. Jest to, tak, jest to naprawdę mocne, szybkie poruszanie się. Padło tutaj takie stwierdzenie, że jest to budżetowa enigma, ale myślę, że daleko do tego, nie porównałbym tego do jakiegokolwiek teleportu. I samo słowo daje tylko i wyłącznie Burst of Speed. Oczywiście jeszcze jakbym dołożył Hustle tutaj w armorze, dostałbym 50% szybszego, większego tam, znaczy szybszego poruszania się. To byłoby pewnie jeszcze weselej bez mojego frenzy, ale tak czy siak <clears throat> jest to poruszanie się, a nie teleportowanie się. Będą nam przeszkadzać różne rzeczy, różne jakieś pagórki, musimy otwierać drzwi, musimy obchodzić różne rzeczy, omijać różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Także jesteśmy ograniczeni do ruchu, no nie? Jest to ciekawe.
Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach o właśnie tym słowie runicznym. Czy widzicie jakieś zastosowanie gdzieś w swoich buildach ulubionych, którymi gracie, czy będziecie chcieli go robić, czy macie hype'a na to, czy nie. I dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w zbliżającym się może jakimś patchu do tego serwera testowego. Może coś dodadzą. Ja osobiście najbardziej chciałbym zobaczyć stakowanie się run i gemów. To jest ten. Mam taką top 3 listę właściwie. Stakowanie się run i gemów na pierwszym miejscu, nieskończona skrytka <laughs> na singlu na drugim, albo i mocno powiększona na online na drugim miejscu i na trzecim miejscu loot filter, żebyśmy mieli jakieś, czy możliwość włączenia loot filtra. Nie każdy musi chcieć, ale możliwość włączenia jakichś fajnych kolorków, żeby nie pomijać żadnych itemów. I jeszcze jedna rzecz, naprawy tego głupiego buga, czy tam buga, czy jakiegoś ograniczenia. Już w starym Diablo to było, teraz też to przechodzi, że jeżeli mamy <clears throat> bardzo dobrą, mocną farmę na Players 7 na przykład, czy to też na przykład na ladderze full party, to jeżeli bardzo dużo itemów wydropi w jednym miejscu, niestety części tych itemów nie widzimy. <clears throat> Niestety części tych itemów nie widzimy. A ja miałem ostatnio tak, że po prostu usłyszałem jakiś ring, który mi wypada i nie widziałem tego. Był to unikatowy ring, który okazał się Bulkatosem. Gdybym miał muzyczkę włączoną, albo gdybym na przykład mówił do kogoś i nie słyszał tego ringa, to byłby Bul-Kathos Rip. Jeżeli macie dużo itemów, to dla upewnienia możecie sobie przybliżyć postać, wtedy widzicie wszystkie przedmioty, te nazwy itemów się tak rozchodzą i wtedy zobaczycie wszystko. Także taki mega tip, jakbyście coś słyszeli, jakaś runa pada czy coś, czy właśnie biżuteria, przybliżcie sobie postać, będzie git, no nie? Dobra, kończę. Dzięki za oglądanie, do następnego filmiku z Diablo 2 Resurrected. Widzimy się już niedługo, także trzymajcie się, miłego dzionka, boom!